Wacuś. Jechać? Czwartek 19 maja. Mój Marcin jedzie do Gdańska. A ja jadę do Szczecina dla odmiany, także no, tym razem nie spotkamy się. I <laughs> KRUCA Łomnicka. To nie wiem, czy to pan, czy pani. <laughs> Tak, my wszyscy jesteśmy aktywni. Hej. <laughs> No, nowy biuletyn, idzie do mnie właśnie nowy biuletyn, bo nie zdążył dojść. Ale dostał nóżek. Pełna wolność i demokracja, naprawdę. Ale ważne jest to, żeby być szczerym, ważne jest to, żeby nie czarować, nie picować, tak jak picują niektórzy politycy, próbując zrobić dobrze różnym środowiskom, różnym grupkom. Jest mowa o jarmarku świętojańskim, na zdrowie. Nie są to wcale rzeczy przyjemne.
Czy my przypadkiem nie wyglądamy debilnie?
Na rynku będzie 1 100 000 ludzi, naprawdę. Ale wpadajcie, zobaczcie. O czym my tu jeszcze mówimy? We wrocławskim zoo. Co my tu jeszcze mamy? No, co jeszcze? A właśnie,
Czy my przypadkiem nie wyglądamy debilnie?
co tu jeszcze jest? Tak, tak, bieg i tak dalej, no to tu macie okazję. Całkiem nieopodal Wrocławia. No oczywiście jest też sekcja poświęcona ja biegnę, a tu oblepiły. Co jeszcze? No będę was jeszcze o tym informował. I co jeszcze? Co jeszcze? No dobra, to jest to. Kciuki za drugi mecz i będę na bieżąco informował o tym wszystkim, co się dzieje. Wacuś. Jechać?